Nieraz możemy usłyszeć o chrześcijaństwie w takim krzywym zwierciadle, że jest to religia, która ogranicza człowieka, przykazania odbierają wolność, a cała doktryna Kościoła zaślepia nasze oczy. Dziś w Ewangelii słyszymy, jak Pan Jezus tłumaczy słowa z Księgi proroka Izajasza, że On jest tym, który przychodzi do nas z dobrą nowiną, przychodzi do nas, by przynieść nam wolność, przychodzi do nas, by nam przywracać wzrok. Im bardziej idziemy za Chrystusem, tym bardziej odkrywamy, jak wiele dobra płynie z Jego słowa, jak faktycznie przy Nim stajemy się wolni i jak dostrzegamy w życiu coraz więcej, kiedy pozwolimy Mu, by otwierał nam oczy.